Bieda to stan umysłu. Cześć kochani, jak już widzicie po wstępie porozmawiamy sobie dzisiaj o umyśle, o biedzie. Generalnie temat wziął się z nieszczęsnego wywiadu u Kuby Wojewódzkiego z Julią Wieniawą. Jeżeli ktoś z Was nie wie, o co chodzi, żyje pod kamieniem lub nie interesuje się tą polską elitą, no to tutaj wstawiam Wam skrót wywiadu.
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
No. To jak tym dzieciakom, którzy bardziej ciebie słuchają?
Wiem, że to jest kontrowersyjne, ale ja, wiesz, ja wcale nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny. I ja już jako dziecko czułam, po prostu wiedziałam to w głowie, co mnie w życiu czeka. Jakby, nie wiem, nieświadomie afirmowałam trochę to swoje życie i ja zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, na co będę chciała. A
Nasza polska elita, czyli ludzie uprzywilejowani, bogaci, aktorzy, piosenkarze, influencerki uwielbiają po prostu rzucać takimi sloganami, że musisz manifestować bogactwo, musisz afirmować swój sukces, musisz chcieć tego, bo wszystko zaczyna się tutaj, w twojej głowie. Jeżeli będziesz marzyła o pieniądzach, o sukcesie, to będziesz to miała. I łatwo to mówić z miejsca, w którym wy się znajdujecie, czyli posiadając parę mieszkań, posiadając miliony na koncie i ja wam nie odbieram, że ciężką pracą doszliście do tego, ale bardzo często ta wasza ciężka praca jest popychana przez rodziców, znajomych, wiecie, ręka rękę tam sobie w show biznesie przybija i mieliście mega szczęście, mieliście ogromnego farta, że jesteście na tym, a nie na innym miejscu i super rzuca się takie slogany, motywujące tekściki w momencie, gdy nie zderzacie się z tą polską szarą rzeczywistością. I ja dzisiaj chciałabym się właśnie skupić na tym, jak takie słowa mogą boleć i uderzać w moją grupę społeczną, czyli młodych dorosłych, którzy dopiero teraz wchodzą w samodzielność, w dorosłość. Więc bez zbędnego już przedłużania zapraszam do dalszego oglądania. Jak już mówiłam, nie chcę się skupiać tutaj na tej skrajnej biedzie. Niestety milion dzieci w Polsce doświadcza tej biedy, nie mają możliwości sobie afirmować, manifestować, marzyć. One są w trybie ciągłego przetrwania, co jest bardzo smutne. I ja rozumiem, że Julii nie chodziło o to właśnie, że ta skrajna bieda to jest ich stan umysłu, że jej chodziło o to, że osoby takie jak ja, gdy mają taki mindset biedaka, to nie osiągną tego, co mogą osiągnąć.
I dzisiaj, tak jak już mówiłam, właśnie skupimy się na tej grupie docelowej, czyli na tej, w której ja jestem, bo takimi słowami ja mogę się poczuć niewystarczająca, głupsza, leniwsza, a tak naprawdę jest zupełnie inaczej. Mam 20 parę lat i gdy to usłyszałam, to myślałam, że się po prostu przesłyszałam. Naprawdę, jak można w wieku 26 lat rzucać takie po prostu stwierdzenia, wiedząc, jakie są realia w Polsce. Może Julka o tym nie wie, ale ja jej przedstawię, jak te realia wyglądają wśród takich osób jak ja, czyli takich, którzy nie zmieniając mindsetu będą zawsze biedakami. Mam 20 parę lat, jak już powiedziałam. Uważam, że zasuwam bardzo. Pracuję w firmie, uwaga, rodzinnej. Miałam możliwość nauki, mam możliwość rozwoju, mogę spełniać jakieś tam swoje, wiecie, ponad standardy, jakieś marzenia. Mogę wyjść do kina, iść na basen, wyjechać raz na jakiś czas na weekend. A pomimo tego nie mam milionów na koncie. Pomimo mojego mindsetu nie mam tych milionów na koncie. I już tłumaczę dlaczego. Ano dlatego, że w Polsce, no niestety życie nie jest łatwe. 3 czy 4 razy w tym roku podnieśli nam czynsz. My już z moim chłopakiem przygotowywaliśmy się w sierpniu na to, że będzie zaraz okres grzewczy, bo płacimy miesięcznie 1000 złotych za to, żebyśmy mieli ciepło we własnym mieszkaniu. To są chore pieniądze. Do tego, wiecie, prąd, woda, no czynsz, jedzenie. To są takie koszta w dzisiejszych czasach, że no naprawdę pochłaniają 3/4, jak nie więcej, wypłaty. I moi rodzice mają firmę i powinnam żyć jak pączek w maśle. Ale z racji tego, że ja tam pracuję, to ja widzę, jak to wygląda naprawdę. To nie jest łatwe w naszym kraju, bo tak, tutaj podatki, tu cały czas podnoszą towar, w sensie gdy mój tato coś zamawia, ja wprowadzam to w fakturach, to ja widzę, że co grosz, co parę złotych jest podniesiony towar, czyli mój tata musi za to więcej zapłacić i tak, ktoś by mógł powiedzieć, no to podnieście ceny, ale klienci nie lubią podnoszenia cen, nie chcemy, żeby kupowali na internecie, więc bardzo często po prostu tylko parę złotych na tym zarabiamy. Naprawdę no minimalną ilość, jaką mógłby ktoś sobie pomyśleć, że zarabiamy, to to jest minimum, bo boimy się, że ludzie zaczną zamawiać przez internet. I Gadanie, że bieda to jest stan umysłu w kraju, gdzie <clears throat> młodzi nie mają swoich mieszkań przez takich jak wy, bo wy wykupujecie te mieszkania, potem one stoją albo są wam potrzebne do nawet nie wiadomo czego, do bycia po prostu garderobą czy czymś, albo wynajmujecie to za jakieś chore ceny, 7000 złotych, tyle kosztuje wynajęcie mieszkania Julii Wieniawy. No, 7000 złotych. I ona potem mówi, że no zgadzam się, że bieda to stan umysłu. Jakby nie ma tych mieszkań. Rynek pracy po prostu jest jaki jest, z roku na rok coraz gorszy. Naprawdę życie jest turbo, turbo drogie. I jak już ktoś pójdzie na studia, bo chce być wykształcony, ma jakiś konkretny cel, to mieszka w pokoju, który kosztuje, przypuśćmy, 1000 złotych w większym mieście. Tutaj dojazdy na uczelnię, jakieś jedzenie, mogą pracować tylko w weekend, nie mają pomocy od rodziców, albo nawet z tą pomocą ledwo wiążą koniec z końcem. I gdy ja słucham, po prostu gdy ta elita tak pierdoli, bo są na tym uprzywilejowanym miejscu, to po prostu mnie krew zalewa, bo tak jak mówię, gdy taka osoba młoda usłyszy, to pomyśli sobie, no faktycznie, ja coś robię nie tak. Po co mi te studia? Po co mi to wszystko? Jak ja tak naprawdę jestem biedna. Nigdy nie osiągnę tego, co Julia Wieniawa, jak nie zmienię mindsetu, nie? I tak się zaczyna porównywać, nie biorąc pod uwagę tego, że z jakiej rodziny jest Julia, że urodziła się w takim, a nie innym mieście, bo to też ma wpływ, że urodziła się w takich, a nie innych latach, że poszła wtedy i tym szczęściem, tym 1% na tym castingu ona zdobyła tą rolę, bo akurat miała najlepszy dzień z tych wszystkich dziewczyn, bo komuś ktoś zmarł, ktoś zachorował. Wiecie, no różne losowości życia się dzieją, a potem takie młode osoby się porównują. Nie dość, że porównujemy się do tych wszystkich influencerek, porównujemy się do ludzi, których tak naprawdę nie znamy na TikTokach, Instagramach, YouTubach, to jeszcze odpalimy sobie telewizję i tam siedzi uśmiechnięta Julia Wieniawa i przytakuje po prostu Kubie Wojewódzkiemu na takie stwierdzenie. Ona mogła się wycofać. Ona mogła powiedzieć, że tak nie uważa. Gdzie potem to wyjaśniała tam w social mediach, że no, że tak naprawdę to nie jej stwierdzenie, ale jeżeli przytakujesz na coś takiego, to ty się z tym zgadzasz, zgadzasz się z tym stwierdzeniem, więc takie pierdolondo, że to nie ona rzuciła tą tezą i to nie jej wina, jest po prostu dla mnie dziecinne. Nie potrafisz wziąć odpowiedzialności za to, co mówisz i na to, co przytakujesz. Mogłaś się z tego wycofać, nie wycofałaś się i ja Ja wiem, że ona po prostu ma takie zdanie, bo ci ludzie, którzy mają więcej, zawsze czują się lepsi, mądrzejsi, czują się osobami, które mogą po prostu nauczać o tym, jak być bogatymi, jak zmieniać mindset. A jak ja mam zmienić ten mindset? Jak ledwo wiążemy koniec z końcem, nie mamy na wakacje comiesięczne, nie mamy na zajebiste mieszkanie i musimy kroczek po kroczku, takimi malutkimi kroczkami piąć się w górę, rozwijać się, uczyć się, pracować do tego wszystkiego, zajmować się domem. Jak ja mam zmienić ten mindset? Bo ja nie wiem, no po prostu dla mnie to jest tak krzywdzące, to jest w ogóle tak raniące, że serio to jest absurd dla mnie. I tak jak już mówiłam, życie w Polsce jest naprawdę coraz droższe. My kiedyś robiliśmy zakupy 250 zł i nam to starczyło na 2 tygodnie. A teraz ja za 250 zł to mam jedną siatkę i nie kupuję naprawdę nie wiadomo czego. Kupujemy podstawowe produkty jak jakaś ryba najtańsza, piersi z kurczaka, jajka, mleka, owoce, warzywa. Wiecie, nie kupujemy jakichś bio, nie kupujemy albo jakiejś chemii nie wiadomo jakiej, którą się tak naprawdę nie najemy i nie wkładamy w siebie syfu. Kupujemy takie produkty, które dobrze na nas wpływają, ale no nie obciążają naszego portfela. I tu już chociażby to, same zakupy. Służba zdrowia, ja musiałam robić wszystkie badania prywatnie teraz, bo nie ma terminów, pomimo tego, że mam jakieś skierowania pilne, muszę wszystko zrobić prywatnie i tu się tak wydaje, że a stówka tu, stówka tam, ale gdy policzysz sobie tą swoją wypłatę, gdzie większość osób w moim wieku zarabia najniższą krajową albo lekko ponad najniższą krajową i potem oglądają takie osoby i się porównują, że czemu ja nie mam tych milionów, to nie jest tak, że wszyscy ludzie tak zarabiają. Po prostu to jest 1% Polaków, którzy naprawdę mają pieniądze i to się wybija, bo ludzie nie mówią o tym, jak wygląda prawdziwe życie. Mówią i pokazują tylko to, co chcemy zobaczyć, albo to, co oni chcą nam pokazać, że oni są lepsi, bogatsi. Ludzie nie pokazują swoich kompleksów, swoich słabości i potem bogaci ludzie właśnie rzucają takimi stwierdzeniami, no nie, że bieda to tak naprawdę stan umysłu. Ja uważam, że stan umysłu to jest po prostu ta bieda. Rozumiecie, że to nie jest tak, że bieda to stan umysłu, tylko przez tą biedę mamy taki stan umysłu, no nie? Nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłam. Chodzi mi generalnie o to, że jeżeli jesteśmy w jakimś danym, przypuśćmy, miejscu, no to są takie czynniki, które wpływają na to, że w dany sposób myślimy, zachowujemy się i tak dalej, prawda? No, jeżeli weźmiemy kogoś z patologii, to on Nie zmieni, nie będzie, wiecie, no nie wiadomo kim, dlatego że od dziecka ma wpajane takie, a nie inne wartości. I wydaje mi się, że taka Julia Wieniawa powinna o tym wiedzieć. Mój umysł jest po prostu stworzony do biedy. <laughs> Umysły młodych ludzi też jest stworzony do biedy. To jest po prostu nasza wina. Tak uważają ludzie, którzy po prostu są na innym miejscu życiowym niż my. Nie biorą pod uwagę tego, że większość Polaków, Polek może się porównywać do nas, że mogą czuć się zranieni. Naprawdę te słowa mogły wybrzmieć zupełnie inaczej. Mogła ona to wytłumaczyć, że tak, jeżeli ktoś ma takie, a nie inne podejście, to nie osiągnie tego sukcesu, że najważniejsze jest to, jak myślimy i wiecie, jakoś nauczać w ten sposób, bo ja też wierzę w coś takiego, że jeżeli będę cały czas myślała negatywnie, nie będę wierzyła w siebie, no to wiadomo, że nie osiągnę tego, czego chcę. To też jest udowodnione naukowo i ja rozumiem, że ona mogła tak myśleć, ale ona to wyraziła w taki obrzydliwy sposób, w taki naprawdę opluwający większość Polaków. To jest po prostu dla mnie straszne. Straszne. I tak jak przed chwilą mówiłam, że dla mnie to jest absurd, to to dla mnie jest straszny absurd. Wiem, że bardzo dużo osób myśli podobnie do mnie, zdaję sobie z tego sprawę, że to, co widzimy w social mediach, w sieci, że to, co mówią ci celebryci, nie jest prawdą, ale jest też naprawdę spora grupa, na przykład dziewczyn, która śledzi Julię i dla niej Julia jest autorytetem. I potem się porównują do niej, że ja nie mam mieszkania, no Julia mówi, że jestem biedna przez mój umysł, że nie osiągnęłam tego, czego ona, że nie jestem tak samo piękna, wystarczająca. I no porównują się, zaczynają to analizować i tak się zagłębiać i się frustrować, że kurde, no ja już robiłam wszystko, a dalej nie jest tak, jak ma Julia. I no naprawdę jest to bardzo przykre, że taka dziewczyna, ja ją miałam za osobę bardzo taką empatyczną, taką, która no może wnieść jakieś pozytywy do tego świata celebrytów, no ale no nie, no tutaj pokazała, że jednak to, co o niej myślałam, jest nieprawdą, że no nie widzi nic poza czubkiem swojego nosa i nie potrafi też brać odpowiedzialności za to, co mówi. Jeżeli ktoś z Was właśnie tak się porównuje, to naprawdę uwierzcie mi, to nie jest wasza wina. To nie jest wasza wina. Bardzo często to jest wina po prostu systemu, kraju, w jakim żyjemy. To jest wina naszego wychowania. Nie chcę mówić, że rodziców, ale no Wiecie, to z jakiej rodziny pochodzimy, to nie jest nasza wina. To nie jest nasza wina. To nie jest tak, że jesteśmy gorsi, głupsi, mniej utalentowani, bo jest wiele osób, które ma ogromny talent, większy niż na przykład Julia czy pan Kuba Wojewódzki, a pomimo tego nie miały tego szczęścia, nie znalazły się o tej porze tam, gdzie powinny. No naprawdę różne losowości życia się zdarzają, więc no naprawdę nie porównujmy się do nikogo, porównujmy się do siebie cały czas z wczoraj. Ja od kiedy właśnie myślę w ten sposób, że porównuję siebie tylko do siebie, czyli jaka byłam, nie wiem, miesiąc temu, rok temu, to jest o wiele mi przyjemniej. Wiecie, nie chłonę tych wszystkich dennych porad osób, które nigdy nie były na moim miejscu. Oglądam treści i chłonę treści od osób, które mają podobne wartości do mnie, są na podobnym miejscu lub były i w jakiś sposób osiągnęły sukces lub chcą osiągnąć. I to też życzę Wam i to jest taka moja rada ode mnie, że nie oglądajmy, nie bierzmy do siebie tego, co gadają ci celebryci, ta polska elita, po prostu miliarderzy, milionerzy, bo oni nie rozumieją, oni nie wiedzą, jak to jest być na tym miejscu, w którym my, czyli większość Polaków, większość młodych Polaków, starszych Polaków jest. Takie moje słowa otuchy, rady, które mogą <laughs> Wam w jakiś sposób pomóc, gdy porównujecie się do takich osób, to nie róbcie tego. Naprawdę jedyną osobą, którą możecie porównywać, to siebie samego do siebie z przedwczoraj, sprzed miesiąca, sprzed roku, tak jak już o tym mówiłam. Nie oglądajcie takich rzeczy, nie śledźcie po prostu takich ludzi, nie dawajcie im po prostu swojej atencji, swojej energii. Trzecia rzecz to tak, uważam, że jeżeli zmienimy swoje nastawienie w głowie, to jest o wiele przyjemniej. Ja już nie mówię nawet o tym, żeby myśleć, że o, będę milionerem, będę milionerem i ja będę tym milionerem. Po prostu doceniać to, co się ma, czyli że mam dach nad głową, mam możliwość zapłacenia za ciepło w tym mieszkaniu, mam możliwość zjedzenia czegoś dobrego na mieście, mam możliwość uczenia się i naprawdę wtedy świat jest pozytywniejszy. W ogóle nie skupiajmy się tylko na tych pieniądzach, bo bieda to nie tylko są pieniądze. Biedni to możemy być przez brak przyjaciół, przez brak pasji, przez brak zainteresowań, przez brak bliskich. To jest taka bieda, która odbiera no naprawdę bardzo wiele z życia. Pieniądze wiadomo też, ale gdy nie mamy zdrowia, nie mamy bliskich, nie mamy przyjaciół, to Jesteśmy o wiele biedniejsi, niż gdybyśmy mieli miliony na koncie i wiecie, bez znajomych, bez zdrowia, bez wszystkiego innego. Czy uważam, że bieda to stan umysłu? Nie, nie uważam tak. W ogóle nie powinny nigdy paść takie słowa z ust celebrytów na antenie telewizyjnej. No dla mnie to jest too much, to jest naprawdę za dużo. Ja uważam, że przez to, w jakim środowisku żyjemy, jaki mamy przez to umysł, to wtedy jest ta bieda, tak? To nie jest tak, że jesteśmy biedni przez to, jak myślimy, tylko myślimy przez to, że dopadła nas ta bieda. W ten sposób. Dajcie mi znać, jakie wy macie zdanie na ten temat, co uważacie o naszych polskich celebrytach, czy macie takie samo zdanie jak ja, czy może inne. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa!